Dziś w programie Skaner Grudziądza nowy rok, nowe decyzje i postanowienia. W programie także wspominamy dwa tysiące czternasty, który przeszedł już do historii. Nowy rok, nowe plany, decyzje i postanowienia. Jaki będzie, pokaże czas. Zadań, które zapisane zostały w tegorocznym budżecie Grudziądza, jest sporo, zapewnia prezydent Robert Malinowski.
Bardzo ważny był to rok kończący wiele inwestycji, które były przygotowane przez kilka lat, prowadzone były niestety też dłużej niż, niż trzeba. Jedna z tych inwestycji, bardzo trudna, mianowicie przebudowa torowisk, jeszcze trwa, jeszcze potrwa w zależności od zimy, jaka będzie, z trzy, z trzy miesiące, bardzo dokuczliwa dla mieszkańców. Ale był też czas realizacji mniejszych inwestycji, które moim zdaniem są niezbędne dla życia w mieście, żeby się lepiej żyło. Mam na myśli rewitalizację parku, mam na myśli przebudowę Góry Zamkowej, czyli też rewitalizację, pokazanie naszej historii mieszkańcom. To były również cały czas ulice, które są remontowane i to solidnie remontowane, tak żeby służyły przyszłym pokoleniom. I to był czas realizacji tych projektów, których my na co dzień nie widzimy w zakładach pracy, w wodociągach, w przedsiębiorstwie ciepłowniczym, w Miejskim Przedsiębiorstwie Gospodarki Nieruchomościami, modernizacja wielu budynków i tak dalej, i tak dalej. Wszystkiego się wymienić nie, nie da, bo to były również projekty realizowane na przykład w szkołach. Szkolnictwa zawodowe, Państwo to pokazywaliście mieszkańcom. Rok intensywnej pracy, który spowodował, że w Polsce jesteśmy według tygodnika Wspólnota Samorządowa klasyfikowani wśród miast grodzkich na trzecim miejscu w kraju, jeżeli chodzi o ilość środków unijnych przeznaczonych na inwestycje.
Nad planem finansowym miasta radni będą głosować pod koniec stycznia. Jest za to nowy kontrakt dla grudziądzkiej lecznicy. Podpisanym dokumentem pochwalił się dyrektor Regionalnego Szpitala Specjalistycznego w Grudziądzu Marek Nowak jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Początek roku to również okazja, aby powspominać. Ten miniony dwa tysiące czternasty upłynął w Grudziądzu pod znakiem wielu ważnych dla miasta zadań. Zakończenie budowy trasy średnicowej. Ta kluczowa dla Grudziądza inwestycja drogowa spowodowała, że ruch tranzytowy praktycznie został wyprowadzony z centrum miasta.
Jest to dość obszerna inwestycja, ale no ten etap, który kończy to w całości zadanie, potwierdza, że jest pożyteczna, jak najbardziej przydatna dla wszystkich uczestników ruchu i również będzie miała ogromny wpływ na bezpieczeństwo.
i komfort jazdy. Mam nadzieję, że będzie służyła wszystkim i kierowcom, przyjezdnym, obecnym i mieszkańcom.
Grudziądz otworzył się na Wisłę. Marina to kolejna z wizytówek miasta, podkreślał podczas otwarcia marszałek województwa kujawsko-pomorskiego Piotr Całbecki.
Stoimy w miejscu, w którym kiedyś był teren totalnie zdegradowany, poprzemysłowy. A rewitalizacja polega na przywracaniu y, y, tych miejsc y, miastu, życiu. W przypadku Grudziądza powstała kolejna, znaczy w regionie wspaniała przystań, wspaniałe miejsce, gdzie codziennie będą mogły tysiące młodych ludzi spędzić w sposób no, taki jak chcą, rekreacyjny swój czas. No więc y, kolejne piękne miejsce. I cóż, y, widziałem podobne w Barcelonie, gdzie przywrócono morzu dawne tereny portowe. Niesamowite wrażenie, niesamowite y, efekty. No i cóż, no, <laughs> myślę, że w Grudziądz jest przykładem miasta, które się dynamicznie zmienia. Oczywiście pamiętajmy o tym, że chociażby o dwadzieścia procent spadło bezrobocie w ciągu jednego roku. To wszystko dziś przynosi, to jest wszystko możliwe dzięki inwestowanym tutaj pieniądzom i rozwojowi gospodarczemu. Także naprawdę do Grudziądza z przyjemnością się przyjeżdża. Widać tutaj świetnie wykorzystane fundusze unijne na piękne projekty i gospodarcze, i społeczne.
Nie tylko miłośnicy historii przyglądali się, jak rosła wieża Klimek, z której rozpościera się piękna panorama na miasto i okolice. W mieście oddano do użytku wiślaną trasę rowerową. Mieszkańcy doczekali się realizacji zadań w ramach budżetu obywatelskiego. Były też chwile wzruszeń, kiedy lokatorzy odbierali klucze do nowych mieszkań. W dwa tysiące czternastym roku nie zabrakło wydarzeń sportowych, społecznych i kulturalnych. Frekwencja podczas koncertów plenerowych nad Wisłą cieszy organizatorów. Jak bardzo takie inicjatywy są potrzebne, można było się przekonać podczas koncertu grupy Sabaton.
Impreza y, sprawdziła się ze względu na y, i miejsce, bo, bo moim zdaniem teren Błoni Nadwiślańskich y, fantastycznie nadaje się do tego typu y, dużych imprez plenerowych. Y, Przy okazji oczywiście, co też jest bardzo ważne, promujemy nasze miasto, ponieważ o tym wydarzeniu mówiło się w całej Polsce, ponieważ tych fanów tego gatunku muzyki jest bardzo dużo w Polsce. I zarówno internet, jak i media ogólnopolskie Branżowe media ogólnopolskie o tym wydarzeniu mówiły od wielu miesięcy, a my jako organizatorzy przygotowywaliśmy się do tego wydarzenia przez no, ostatnie pół roku, spotykając się raz w miesiącu, nieraz częściej i tutaj w terenie, aby przygotować się jak najlepiej, aby ci, którzy przyjechali na, na to wydarzenie, czuli się bezpiecznie, a my, żebyśmy byli po prostu z siebie jako organizatorzy zadowoleni.
Poprawa bezpieczeństwa w mieście, zadania związane z oświatą. Pod tym względem rok dwa tysiące czternasty był równie owocny. Powstały nowe pracownie, przybyło kamer miejskiego monitoringu. dwa tysiące czternasty rok to także wybory samorządowe. Grudziądzanie po raz trzeci zaufali Robertowi Malinowskiemu, który rozpoczął w listopadzie trzecią kadencję. To tyle historii, teraz czas na nowe działania, o których będziemy mówić w naszych kolejnych programach. To wszystko w programie Skaner Grudziądza. Naszym widzom życzymy szczęśliwego, nowego dwa tysiące piętnastego roku.